There was a time my world belonged with you, but I was so misguided in my youth. I couldn't help but drink this poison brew. You had a strange perception of the truth. Oh, baby, I remember you. Oh, baby, I remember you. 'Cause your heart is cold and your blood runs dry. You'll never see your head crashing off the sea. The tempest rise that stops all time when lovers' eyes are locked in harmony.
Wypuszczenie wody na zimę, żeby nie rozwaliło zaworków. Ten rok był fajny, bo było cały czas pełne beczki. Cały czas coś padało. Było czym podlewać. A teraz podlewają się maliny. Cześć wszystkim. Witam się z wami i zarazem żegnam, ponieważ już wiem, że youtuberki ze mnie nie będzie. Niestety. Założenie było takie, film jeden raz w tygodniu, ale no po prostu nie przeszło to ze względu chyba na obowiązki rodzinne, no bo tak inaczej nie można tego nazwać, bo przyjeżdżaliśmy tutaj z całą rodziną, dobrze spędzaliśmy czas, spokojnie, wesoło. Nie myślałam w sumie o nagrywaniu, bardziej o tym, żeby biegać za synkiem. <laughs> Więc no nie wyszło.
Chociaż zawsze było to moim gdzieś tak z tyłu głowy marzenie takie, żeby sobie prowadzić taki ogrodniczy kanał, ale na taką odległość okazało się po prostu wykonalne. Ale i tak z całego serca dziękuję Wam za obecność, za to, że byliście ze mną. Nie wykluczam, że kiedyś gdzieś jeszcze jakiś film się pojawi, ale raczej nie będzie to na zasadzie hej, prowadzę kanał, tylko tak raczej w rodzaju pamiętnika. Tak po prostu uda się, to się uda, nie to nie. Całkowicie na luzie. To będzie kanał pseudo-ogrodniczy. Bardzo przyjemnie w sumie ogląda mi się teraz te filmy, więc to wyszedł taki stricte pamiętnik. Troszeczkę ubogi w wydarzenia. Nie tak to miało wyglądać, ale wyszło jak wyszło. I tutaj pozdrawiam wszystkich oglądających mnie i dziękuję, że byliście. Jestem za to wdzięczna i szczęśliwa. To na pewno. I życzę wszystkim szczęścia i najwięcej radości i uśmiechu, bo to jest najważniejsze chyba w życiu. W tym pędzie pracy zapomniałam, jak przyjemnie jest się po prostu przejść po lesie. Zwłaszcza jesienią. Chyba jestem taką typową jesieniarą. Czy mam jakieś przemyślenia odnośnie prowadzenia takiego kanału? Na pewno warto. Warto było spróbować, przekonać się, jak ciężko to prowadzić, jak ciężko to ogarnąć. Trzeba mieć w głowie koncepcję praktycznie od początku. Jej, jak mnie uspokaja takie miejsce. Forma pamiętnika była świetna.
Teraz na pewno będę po prostu inaczej patrzeć na pracę innych youtuberów. Te kanały, które śledzę, ogrodnicze i inne w sumie też. Po prostu teraz już wiem, ile kosztuje to pracy i taka zwykła łapka w górę po prostu będzie teraz obowiązkowa w moim wykonaniu. Ale pierdolisz, stara. <laughs> Bo zrobię film z takich swoich wstawek, ale pierdolisz, stara. YouTube na końcu zablokuje. Troszkę wieje. Wiem, że jak jest dźwięk do bani, no to kiepsko się ogląda, ale tak szybciutko powiem na koniec, co się zmieniło. Tutaj powstała taka pseudogrządka. W środku rosną dwie pigwy, krzaczki. Pigwa, pigwowiec. Pigwowiec to jest krzew, a pigwa to jest drzewo. Więc tutaj rosną dwa małe krzaczki. Mam nadzieję, że będą duże. Jesień w pełni, dzisiaj piękny dzień. Mam nadzieję, że za bardzo nie słychać tego wiatru. Tutaj zmieniło się w zasadzie to połowa tego rzęda. Tutaj były agresty. Tak się nimi cieszyłam na wiosnę, bo były pierwsze zielone, ale nic z nich nie było. Tutaj żadnych agrestów nie zjadłam, ani jednego, tylko z tych dwóch tutaj szczepionych na badylu. No ale to jest wszystko. No i postanowiłam sobie tutaj, że będzie czarna porzeczka. W zasadzie na sok, który uwielbiamy, bo jego idzie chyba najwięcej, więc postawiłam na krzaczki użytkowe.
Stojak przetrwał lato, sezon. Ściągłam już siatkę z borówek. To dalej niezlikwidowane. Wstyd się przyznać. Ale dalej jest taka paszczura. No trudno. Może się jakoś uda. Sianko. Jeszcze w tym roku będę chciała przerzucić sianko pod borówki, pod te nowe krzaczki porzeczek. Kompostu uzbierało się dosyć sporo, jak nigdy na tej działce. Tutaj posadziłam czosnek. Jeszcze nie wyszedł, to znaczy, że w dobrym czasie posadziłam, bo wyjdzie na wiosnę. A tutaj nie pamiętam, chyba cebulkę. Nie pamiętam, czy też czosnek. Nie, nie, chyba cebulkę. I dla eksperymentu tutaj wrzuciłam pietruszkę, nasiona jesienią. Trzy rządki profesjonalnie oznaczone badylami. I tutaj marchewka wczesna i pietruszka. Tu sobie stanę za wiatrem. Tutaj mój zaorany kawałek szczęścia. Na pewno w przyszłym roku będę próbowała posadzić ziemniaczki. Takie trzy rządki by mnie już uszczęśliwiły. Tam już czekają gotowe zrębki do rozwiezienia na działce. I tyle. Tym optymistycznym akcentem żegnam się z Wami i dziękuję za oglądanie, za to, że byliście, za wsparcie, za pomysły. Fajnie jest. <laughs> Pa, pa.